When I started looking at this story, the question was, did Jane Doe's head come from a body broker?
Zastanawiałem się, czy głowa niezidentyfikowanej kobiety pochodziła od handlarza ciałami.
Was it part of the body trade? I was working on a story about people who were making a living off illegal sales of body parts, and there were basically no checks and balances on
Czyżby denatka padła ofiarą handlu narządami? Badałem rynek nielegalnego obrotu częściami ciała. Sprawcy byli niemalże bezkarni.
it. It differs substantially from the concept that more people are familiar with, which is organ transplantation.
Nie chodzi o zjawisko, z którym opinia publiczna jest zaznajomiona, czyli o przeszczep narządów.
There are many laws that deal with how that is to be done.
Istnieje wiele przepisów regulujących tę procedurę.
But with body brokers, there are literally chop shops where they would harvest body parts.
Ale handlarze ciałami prowadzą dziuple, w których pobierają różne części ciała.
They would cut it up and they would sell it, often for research purposes, to others.
Wycinają je i sprzedają, na przykład badaczom.
And one of the things that we noted was that there were conferences at hotels where the ballroom was rented out, and they would have on hand body parts, human heads, other parts of the bodies, for the people there to see and work on for demonstration.
Odkryłem, że w hotelach organizowano konferencje, na których prezentowano dane części ciała, dajmy na to głowy. Ich uczestnicy mogli je oglądać i badać w ramach demonstracji.